Dzień dobry wszystkim. Będziemy grać w Grow a Garden.
Dzień dobry.
W grę na Robloxie. Dobra. O to chodzi, musisz tylko musi się władować, na razie loading jest.
Mhm.
Wchodzisz w Seeds. Widzisz?
Okej.
I kliknij, wiesz co?
No.
To. To klikaj, kliknij to myszką.
Dobra.
No i daj, kliknij tu.
Mamy kasę?
No i teraz wyjdź.
Dobrze.
Garden kliknij.
Mhm.
I weź tam, tutaj się chodzi, tak.
No wiem, widzę.
Klikasz tu dwójkę albo tutaj tym i musisz kliknąć tam. Kliknij.
A czemu ja mam taką dziwną czapkę?
Bo ci zrobiłem.
Sadzimy marchew, tak?
No.
Dobra, a tu też coś sadzimy? Czy nie mamy co?
Poczekajmy, aż się zrobi tutaj.
A to długo trwa?
Nie, szybko. Bierz E, klikaj, bo tu z E nas pokazuje.
No okej. Mhm.
Klikasz sell.
No. Sprzedajemy coś?
Tak, i klikasz E i tutaj klikasz.
A mamy co? Okej. Przepraszam.
Jedynkę, ale tu musisz przesunąć myszkę.
Nie wiem, o co chodzi. Aha.
No i się tak, i teraz dostajesz więcej pieniędzy. Wchodzisz tutaj, klikasz tu i kupujesz jeszcze to, bo nie masz tyle. Dobra. Masz i znowu to samo rób. I tak to znowu.
Mhm, dobra.
I coraz więcej hajsu, a później robisz to inne te masz. Ziup, ziup, ziup. Masz.
Można więcej posadzić? Dwa razy posadziłem.
Można. I daj tu, jeszcze kliknij jeszcze raz tylko.
Mogę jeszcze raz?
No.
Okej.
Już nie masz. I klikaj E.
Zbieramy? Już można?
No. Tylko tamto jeszcze się robi.
A jeszcze to nie wyrosło.
67.
No, zaraz będzie. Okej, co, idziemy to sprzedać?
Sell, no. I to samo.
I tak w kółko?
No. No i teraz wchodzisz seed znowu, bo masz więcej.
A nie możemy jeszcze sprzedać więcej? Jak mam więcej? Nie ma, wszystko.
Nie, bo już nie masz.
Okej. Mamy kupić?
I klikasz E znowu, bo E ci pokazuje.
Okej.
I dajesz na dół. 50 tutaj.
Nie mamy więcej, tak?
No. No już.
Raz? No raz, nie ma więcej, dobra.
No.
I co, sadzimy znowu?
No.
I tak cały czas w kółko?
No, łatwe to jest.
To... No okej, a...
Ale to nie twoje chyba jest.
To nie jest moje?
To kliknij. A, no, to twoje, dobra.
Moje. No to sadzimy.
To są inne też, możesz.
Ła!
<laughs> No, ale też musisz ten kliknąć, to. No i teraz.
Truskawki.
No i się teraz zrobi, poczekajmy.
Właściwie to chyba borówki. No co, nie wyrosły. Uschły.
A, teraz czekaj, musisz troszkę dłużej czekać.
O, panie, nie mam czasu, muszę iść na miasto. Coś tu się...
O, robi się takie już powoli.
No dobra.
T, D.
Było jak długo. A co tu jeszcze można zrobić w tym ogródku? A przeskoczy przez płot?
No.
I co tam dalej? Nic nie ma, koniec świata.
No i czekasz dalej.
No dobra.
Coś tu nie może wyrosnąć strasznie długo. Idę się rozejrzeć, co tu jeszcze jest ciekawego.
To ty, jaki pomysł?
Nie wiem.
O, chyba zaraz będzie. Wyrasta powoli. Dy, dy, dy.
No gdzie, panie, dopiero połowa.
<laughs>
Niewiele więcej. Idę do drugiego
O, jest, ale zobacz, czy jest w tym. Ale może tam nie być.
Zaraz ja muszę zajrzeć, co tutaj inni mają za
Możesz kraść tylko za Robuxy.
Ej, tu jest jakiś pies.
<laughs> Taki pies.
Co to jest?
Wiewiórka.
A co to za karzeł?
Krasnal. A to jest.
A to? I co ja mogę z nim zrobić?
Nic, to jest kogoś.
A można coś tu zrobić?
Kraść tylko za Robuxy, trzeba kupić pieniądze, żeby kraść. Ale to jest za prawdziwe pieniądze.
Robuxy.
<laughs>
Co to za waluta? A to kto? A gdzie tu kto jest ten właściciel?
Nie wiem, poszedł sobie.
Jezu, czyli żeby kraść, trzeba najpierw zapłacić w tej grze. No logiczne. To tak ciekawe.
Gdzieś poszedł sobie, nie wiem.
A co to jest? Dobra, idę na ten swój smutny ogródek, co nic nie rośnie. Jedne truskawki na cały ogród.
<laughs>
Ale wyrosło się.
Ale teraz rośnie ten. <laughs> Nie.
Czemu?
Rośnie na tym takie czerwone albo coś rośnie. O, rośnie powoli na tym. I tak czekasz i.
Gdzie się tu coś rośnie, nic nie rośnie?
Ale takie, tu widzisz artikla. Tu rośnie, tu.
To?
To tutaj rośnie truskawka.
Dobra, coś mówili, żeby sprawdzić coś.
Ale już nie trzeba, trzeba. O, truskawka rośnie.
Jezu, dobra. I co, jedna truskawka nie rośnie?
Czekaj, czekaj.
A co tu jest?
To jest najłatwiejsza gra, którą wybrałem. Którą można grać. Jeszcze czekaj. <laughs> Czekania w tej grze. Nic nie zrobiliśmy.
Dobra, co tu jeszcze jest? Kto tu jeszcze jest na tej? Gdzie jest reszta tych wszystkich ludzi? Tylko dwa ogródki są?
Parę jest. Jeden, dwa, trzy, trzy są, bo tu jest mało graczy na tym serwerze. Jest nawet siedem.
A czemu oni mają wszystko takie wielkie, a u mnie taka bida w tym ogrodzie?
No bo oni mają Robuxy i długo grają.
A, tak? A to są prawdziwi gracze, czy jak? O, o, przyszła jakaś jucha, czekaj.
No. <laughs>
Można z nimi gadać, czy coś?
Można pisać na czacie.
Na czacie.
Tutaj się klika to takie, tu poczekaj.
No dobra.
Tutaj jest dwa napisane.
Nie chcę, nie chcę, no przecież nie wiem, kto to jest.
Teraz zrobiłem.
Tosia.
Tosia.
No i co, można ona z nim zagada? Tak by było łatwiej.
Ale musisz.
Halo.
Czekaj, wiesz, jak się gada? Czekaj.
Nie wiem. Please, corn.
Please.
Co please corn?
Ty nie masz corn. Ona jest z Anglikiem.
Nie mamy, nie?
Nie. Don't have any.
Boże, musiałem z capslockiem napisać, tak by <laughs> nie krzyczało. A czemu ona pisze teraz po polsku, masz kukurydzę, ktoś ma?
Bo ona myślała, że jesteś z Anglii może.
Aha.
Nie mam.
Nie ma.
Nie mam.
Nie ma, dobra.
No, a zobacz, czy ci urosło, daję garden.
Tak po prostu mam odejść się nie pożegnać? Poland, aha. <laughs> Dobra. No nic, nie. Napiszę, że fajnego ma psa.
To nie jest pies.
A co to jest? Nie? Mi to wygląda jak pies. No przecież widzę, że pies. Już ci pokazywałem w Katowicach wtedy. Gdzie on jest?
Jaki pies?
No łazi tu taki brązowy gdzieś. O, kura jest i jest i pies. O.
Jaka kurwa.
Wielki jak pies. Dobra, idziemy stąd, bo ona jeszcze się pogniewa na mnie.
Ogrodzie. O, wyrosło ci, wiesz co.
Na handel?
Sell.
Wszystko?
Aha.
Nie skakuj z hajsu.
100 zł masz. Czy 100 euro. 100 euro to dużo? Dawaj seeds i coś sprawdź, ale nic prawie nie będzie. Daj na dół. A, nie masz 400. Daj do góry.
Pomidorów, to co ja mogę, jak nic nie mogę?
Tam, to ja ci pomogę teraz.
Znowu to samo.
Ty, ty.
Ze truskawki zaś sadzimy.
Dy, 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 dy.
No.
Dobra, mam.
I tyle?
No i czekam znowu.
No super, a co w międzyczasie mam robić?
A mogą rosnąć też nam.
Dobra, idę do tej działki znowu może.
<laughs>
Ale już się nie odzywa. Dobra, to tu też jeszcze na pewno ma jeszcze jedną farmę. No to jest jedna i tu mówi, że trzy są. Tu gdzie jest ta trzecia? Tu gdzieś jest, tu.
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy, może tu ktoś też będzie.
Jeszcze 2 minuty zostały nagrywania. Fajnego masz psa w ogrodzie. <laughs>
Tu w ogóle nikogo nie ma, zobacz, puste pole jak u mnie.
Ale tam nikt nie ma, nikogo. Czemu to?
O, o, o!
Krab za tobą idzie!
Już na co się...
Ugryzie cię!
Atakuj, atakuj. Co można robić z takim krabem?
Ała! Uderzyłem się. Nie wiem, on taki bugi są, że on wychodzi. No i sobie poszedł. O, czekaj, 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 daj, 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 daj.
Nie, nie mówi.
O, jest noc się zrobiła. Jest taki update, poczekaj, daj.
Okej.
Widzisz to, tutaj, tutaj, to? To jest update znowu. Możesz coś tu robić, ale chyba jeszcze nie masz tego. Dobra, to zobaczmy, czy urosło ci. A, mało ci urosło. Sprzedaj. Masz dalej to rób, coś tam.
No dobra, a kiedy zaczniemy się z kimś strzelać albo coś w tym...
O kurde, to jest mocne. Ona ci daje ten, że mutację ci daje takie kolorowe się robi.
Czy ty patrz, na drzewo łazi?
<laughs> Małpa się strzęsie, padaczki dostała.
Okej, a jak zeskoczę, to... Padaczki?
No.
Dobra, bierzemy to.
Ale tego nie można, bo to
A cokolwiek można?
z innych farm nie można <laughs> brać.
O, co to było? Po co tu jest tak dużo tych rzeczy na tej farmie?
Nie wiem.
To co?
Jeszcze 2 minuty.
Dlaczego?
No bo ja nie będę mógł na WhatsAppa przesłać.
A, no to dobra, no to kończymy, ja już wiem, o co chodzi. Pierwsza sesja za nami, pożegnam się ładnie. Do widzenia, hej, hej, hej.
Zaraz. Pa, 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 pa!